Co za tydzień dla Aut? Dobry czy niedobry? Bo <laughs> takie było trochę, no nie powiem karuzela, czy jakaś taka amplituda, ale zwycięstwo w finale Pucharu Ligi po pięknym meczu i porażka w lidze. Jaki ten bilans jest dla was? Trofeum już macie. Chociaż liga się nie zakończyła, no to tam sytuacja dużo trudniejsza.
No tak, no mam nadzieję, że ten puchar to nie będzie taki dla nas trochę puchar pocieszenia, bo rzeczywiście tą poniedziałkową porażką trochę sobie sytuację w lidze skomplikowaliśmy. Natomiast są jeszcze hmm, trzy mecze chyba do końca, gramy praktycznie z całą czołówką, wszystko może się wydarzyć, także na pewno powalczymy.
E, Takie same spotkania, tam jedna, jedyna bramka, tutaj osiem. E, Czymś one się różniły? No oprócz samą ilością bramek oczywiście.
Mi się wydaje, że spotkania były bardzo podobne, natomiast y, dzisiaj ta skuteczność była na dużo wyższym poziomie u nas i w drużynie Lipieca można powiedzieć też, bo to poniedziałkowe spotkanie to wynik, można powiedzieć, na tych rozgrywkach dość niespotykany, bo jeden zero to nie wiem, raz, raz w sezonie może, może się zdarza.
No rzadko grać.
Natomiast tak jak powiedziałem, no dzisiaj myślę, że była wyższa skuteczność, też y, wzmocnił nas Sebastian, który tam po odcierpieniu kary już mógł zagrać. Jest też duża wartość dodana dla nas. I no cóż, no szkoda tego poniedziałkowego meczu, natomiast no wszystkiego nie można wygrać.
Dzisiaj e, jakby mieliście inny pomysł na grę, czy wy zawsze macie ten sam, obojętnie z kim gracie, w jakim, na jakim poziomie, czy, czy pucharze, czy w lidze?
Znaczy wiadomo, z tą czołówką trzeba zagrać trochę ostrożniej, bo jak się rzuci, to często się kończy tak, że jakaś kontra jedna, druga, przegrywa się dwa zero i później naprawdę jest bardzo ciężko dogonić. Natomiast plan był taki, taki jak zawsze dzisiaj, spokojnie poczekać na, na drużynę L P S, oni też jakoś pressingiem nie, nie podchodzili, także plan, można powiedzieć, zrealizowaliśmy do, dokładnie w stu procentach i wygraliśmy.
Lizowaliśmy do końca. Ciężko bronić te bomby Sebastiana, Walusia i całej reszty Elpieca i całej ligi?
No tak, no myślę, że tu Waluś ma bardzo mocne uderzenie, jeszcze jak cała ściana zawodników stoi przede mną, to tak, nie widać piłki, w ostatnim momencie się zobaczy i trzeba zareagować, ale no wszyscy mają takie warunki, trzeba bronić i nie ma tutaj co dużo, dużo gadać na ten temat.
Nie widać. Ta bramka w poniedziałek rzeczywiście no, nie do wyciągnięcia?
No powiem szczerze, że bardzo, bardzo, bardzo ciężka. Nie wiem, no cięż, ciężko mi oceniać tutaj jak, jak, jakoś swoje interwencje, ale naprawdę bardzo mocne uderzenie i bardzo precyzyjne, naprawdę bardzo ciężka piłka.
Czyli tak, wy musicie wygrać do końca, już nie możecie sobie po, po, pozwolić na żadne potknięcie, nawet remis. No i czekać, aż potknie się Elpiec, tak? I któraś drużyna jeszcze z czołówki.
No dokładnie, my już nie, my już nie, przepraszam, nie możemy sobie pozwolić na, na porażkę i musimy liczyć, że rywale się potkną, no grają ze sobą, także ktoś tam punkty musi pogubić, ale no miejmy nadzieję, że ułoży się wszystko tak dla nas, że, że to my się będziemy cieszyć z, osta- z ostatecznego triumfu.
Pierwsze triumfy jednak dla Aut, bo puchar już jest was, możecie go do gabloty Sław i legend zapodać. Marcin też piękny dzisiaj mecz, trzy bramki, więc najlepszy strzelec pucharu, a więc już jakby pewien głód sukcesu w tym sezonie zaspokojony, ale jeszcze nie do końca, tak?
No tak, te sukcesy drużynowe i indywidualne na pewno bardzo cieszą, ale e, tak jak pan powiedział, jeszcze, jeszcze nie jesteśmy do końca zadowoleni, no chcielibyśmy coś ugrać w tej lidze. Najlepiej było ją wygrać, ale tak jak mówię, mocno sobie skomplikowaliśmy e, sytuację tym poniedziałkowym wynikiem, no ale powalczymy.
Taka <laughs> amplituda trochę na początku tygodnia w innym miejscu, na końcu w innym, ale chyba jednak jesteście zadowoleni z tego, co się wydarzyło w tym tygodniu, bo zagraliście, zagraliście dwa piękne mecze, chociaż pierwszą porażkę w sezonie zanotowaliście akurat w finale Pucharu Ligi,
Można powiedzieć, że na szczęście, że w finale Pucharu Ligi za tą pierwszą, tą, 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 no, w finale Pucharu Ligi dokładnie, a nie w lidze nie przegraliśmy z nimi, bo priorytetem dla nas na pewno był mecz ligowy.
a nie w finale Ligi. Dwa różne spotkania, takie same, mieliście, nie wiem, nastawienie inne, czy już jakby troszeczkę, no nie powiem luzu, bo to teraz jakby rzeczywiście trzeba być skoncentrowanym do końca, ale coś się wydarzyło przed finałem?
Na pew-, na, na, naprawdę na pewno zabrakło nam tej, tej determinacji, która była w, w poniedziałek w meczu ligowym.
Takiego luźniejszego?
Myślę, że, że jakoś tak, no nie wiem, tak bardziej może, może chcieli, na pewno chcieliśmy wygrać, ale, ale brakowało na pewno tego, tego podejścia, które było w poniedziałek.
Chcieliście, ale yy, zawsze można powiedzieć, że jeżeli na tył zagra się na zero, tak jak w poniedziałek, to zawsze z przodu coś wpadnie, chociażby po pięknym uderzeniu twoim czy któregoś z innych kolegów. A tutaj strzeliliście trzy bramki, pięć straciliście, więc jakby kłopoty właśnie w defensywie dzisiaj?
No właśnie, gdzie, gdzie zawsze tam defensywą wygrywaliśmy te mecze, wydaje mi się, więc... Ale musiał przyjść kiedyś taki mecz, gdzie, gdzie trochę słabiej my zagraliśmy z tyłu. Auta to wykorzystały, bo bardzo dobra drużyna. Myślę, że, że później wycofaliśmy tego bramkarza. Mieliśmy tam swoje jeszcze, jeszcze sytuacje, żeby, żeby coś może odwrócić te losy tego meczu, ale, ale te dwie, dwie bramki straciliśmy w tej przewadze. Też była strata, taka, taka podanie do, do tyłu chyba i auta chyba strzeliły tą, nie wiem, piątą, piątą, dokładnie.
Kiedy bramkarze wycofaliście też, nie?
I to zadecydowało, ale próbowaliśmy do końca. Zostało pięć minut, strzeliliśmy jeszcze dwie bramki. Jeszcze mieliśmy swoje okazje, bo Michał, Michał tutaj obronił z, z dwie takie na pewno, na pewno ciężkie sytuacje, więc myślę, że nie, nie, nie można być, nie można być niezadowolonym, bo doszliśmy do finału i, i przegraliśmy z bardzo dobrą drużyną.
Niezadowolony. Ale kopa dostaliście takiego sportowego, pozytywnego po tym zwycięstwie z autami, bo to nie zawsze z nimi wygrywaliście, a, a, a bardzo ważne, żeby z tymi zespołami z czołówki wygrywać.
Dokładnie, to był, to był mecz właśnie, który, który nam pokazał, czy będziemy walczyć do końca o mistrzostwo, czy, czy nie, tak jak było w zesz-, w zeszłych sezonach, tak jest.
Wiele sezonów. <laughs>
Myślę, że no cóż, no, głowa do góry, bo, bo tak naprawdę nic się nie stało, bo, bo, bo priorytetem na pewno jest liga.
Finalista tego, bardzo proszę. Dziękuję.